Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki, a to jest kanał Flavour Design. Dzisiaj chciałem pokazać Wam fenomenalny zestaw do ochrony obiektywów i wyświetlaczy marki E S R Tempered Glass Screen Protector Set. Zestaw, w którym dostajecie dwa szkła na wyświetlacz oraz jeden zestaw nakładek na obiektywy. Wszystko oczywiście wyposażone w prowadnicę. To nie jest szkło, które zakładacie sobie na czuja. Ten zestaw wyposażony jest w ramkę. To jest w tej chwili jeden z najlepiej ocenianych naszych produktów i jeden z naszych hitów sprzedażowych. To już naprawdę dobrze zweryfikował rynek, dlatego teraz tym bardziej jest mi naprawdę bardzo miło z czystym sumieniem polecić to Wam jako jeden z najlepszych tego typu zestawów, jaki mamy na rynku, w dodatku w bardzo atrakcyjnej cenie. Nieprzekombinowany, prosty. Zajrzyjmy zresztą szybciutko do środka, zanim zaczniemy sobie zakładać. Pokażę Wam, co jest w zestawie, jak to wygląda, z czym to się je. W środku dostajemy poza tym pudełeczkiem, jak widzicie, jeszcze naprawdę fajną kopertę, także to wszystko jest dobrze zabezpieczone, nigdy nie wydarzy się coś takiego, że szkło dojedzie do Was już uszkodzone, a wewnątrz mamy kolejną kopertę. W kopercie dwie tafle szkła na wyświetlacz. Dodatkowo mamy nakładki na obiektywy, one z własną prowadnicą już. To wszystko jest po prostu zespolone ze sobą. Tu mamy kawałek tworzywa sztucznego, w które wpuszczone są wszystkie protektory. To zobaczycie na koniec, będziemy to zakładać. Chwilka roboty, bardzo prosta rzecz. Tu mamy trochę instrukcji i bardzo potrzebne elementy zestawu, takie jak mokre ściereczki, sucha ściereczka z mikrofibry oraz naklejki, które będą pomagały nam docelowo w wyciągnięciu chociażby kurzu spod szkła. Gdyby nieszczęśliwie zdarzyło się coś takiego złapać podczas zakładania, no to przy użyciu tych naklejek wygodnie sobie ten kurz wtedy wyciągniemy. I być może jedne z najistotniejszych elementów tego całego zestawu, czyli ramka, szpatułka do wypychania powietrza i jeszcze taka szpatułka do podważania w razie czego oraz przyjemny dodatek w formie takiej antypoślizgowej małej maty. Bardzo wygodna rzecz. Tak jak widzicie, zestaw naprawdę bogaty, zestaw naprawdę fajny, a jednocześnie właśnie nieprzekombinowany, prosty, dacie sobie z tym radę i wierzcie mi, założycie szkło idealnie równo i tylko uważajcie na kurz. A jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Przełączmy się na kamerę z góry. A zatem nie ma na co czekać. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, zresztą opisana numerem jeden, tak żeby nikomu się nie pomyliło i nie przyszło do głowy zrobić tego na koniec. Zaczynamy sobie od przeczyszczenia ściereczkami nasączonymi alkoholem dokładnie powierzchni ekranu. Ekranu, a nawet odrobinkę okolic. Chodzi o to po prostu, żeby dobrze odtłuścić powierzchnię, całą powierzchnię oraz jej okolice, tam gdzie będziemy nakładać czy kleić cokolwiek. Jest to niezwykle istotne, żeby nic, nie daj Boże, tłustego, czy jakichś zabrudzeń nie było blisko bezpośredniej okolicy samego ekranu, tak żebyśmy po prostu nie nanieśli ich w ostatnim momencie już i nie zepsuli sobie efektu. Kiedy ekran mamy już odtłuszczony, bierzemy suchą ściereczkę i wycieramy wszystko po pierwsze do sucha, a po pierwsze pozbywamy się smug oraz wszelkich możliwych jeszcze pyłków, zanieczyszczeń, które będą nam niestety w ogóle osiadać po prostu w międzyczasie. To jest najgorsze, co się może zdarzyć tak naprawdę w przypadku tak dobrego zestawu, bo założenie tego szkła nierówno nie wchodzi w grę. Natomiast nałapanie kurzu, no niestety zawsze wchodzi w grę. Tu nam też będą pomagać owe naklejeczki. To dobrze jest w ten sposób. Jedną z naklejek dostajecie trzy, ponieważ są dwie tafle szkła na ekran oraz jedna na aparaty. I ta naklejeczka świetnie ściąga nam wszystko to, czego nawet moglibyśmy nie zauważyć po prostu gołym okiem, bo czasem w zależności od tego, jak akurat światło nam się ułoży, nieraz widzimy, no nieraz nie widzimy niestety nic zupełnie i jakiś pyłek może siedzieć nam na samym środku ekranu i dowiemy się dopiero, jak założymy szkło, a to już niestety jest no ciut za późno. Ale dobrze, mamy względnie wszystko oczyszczone, jeszcze przed samym zakładaniem będziemy do tego wracać. Możemy założyć naszą ramkę. Ramka służy po prostu temu, że tafla szkła nie ma gdzie sobie uciec na boki, tak jak widzicie. No po prostu jest to niemożliwe. A więc kiedy jesteśmy już pewni, że nasz ekran jest idealnie czysty i nie ma na nim żadnych zanieczyszczeń, możemy szybciutko przechodzić do zakładania naszego szkła. Ode mnie tylko jeszcze taka rada na sam koniec, ponieważ ja robię to w tej chwili w warunkach takich biurowo-studyjnych. Tutaj kurzu po prostu jest sporo i niestety ja mam zawsze z tym problem, kiedy zakładam to w tego typu miejscach. Dlatego gdzie to robić? Pytanie może paść. No to opcji jest kilka. Najlepsza jest bardzo nieoczywista, a mianowicie, moi drodzy, łazienka. Najlepiej gdzieś zaraz po kąpieli, po prysznicu, kiedy ona jest mocno zaparowana. Wilgoć w powietrzu wiąże kurz, więc jego opadanie przestaje być automatycznie problemem. Ewentualnie, jeżeli macie w domu oczyszczacz powietrza, najlepiej taki z nawilżaczem, też dobrze jest go w pomieszczeniu, w którym chcecie to wykonywać, odpalić jakiś czas wcześniej. Będzie spora szansa, że też on nam po prostu pozbędzie się drobinek kurzu, które mogą gdzieś w powietrzu jeszcze się unosić. No i dobrze, ostatni krok naprawdę wypada wykonać stosunkowo szybko. Żeby było mi prościej, ja sobie w tym momencie odwrócę do takiej pozycji. Jeszcze raz zerknę sobie dla pewności na wyświetlacz i kiedy jestem już pewien, że nic na nim złego więcej nie spoczywa, możemy przystąpić do działania. Ściągamy protektor i delikatnie trzymając za boki cały czas w dół koniecznie, przykładamy szkło do jednej z krawędzi i dociskamy sobie palcem, tak żeby się absolutnie nie poruszyło, i puszczamy. I słuchajcie, moi drodzy, to jest w zasadzie tyle. Oczywiście pod spodem troszkę może zostać nam powietrza i zobaczcie, mamy trochę teraz tutaj, mamy tutaj.
Tu już sobie ucieka do krawędzi i zaraz ucieknie. Co robimy z takim fantem? To już uciekło, to już też uciekło, więc nawet nie ma co go gonić, ale mamy cały czas tutaj bąbel. Złapię na niego światło i spójrzcie, bierzemy szpatułkę i wyciskamy go sobie do krawędzi. I słuchajcie, kochani, to już. Szkło założone perfekcyjnie, bez żadnego kurzu, bez żadnych bąbli powietrza. I jak zauważyliście, najdłużej to trwa czyszczenie. Zwłaszcza kiedy, tak jak ja, macie akurat takie nieszczęsne warunki, że musicie walczyć z kurzem. Natomiast ten kurz też tak naprawdę nie jest aż taki straszny. Wystarczy po prostu kilka tych kroków, tak jak ja, po kolei wykonać, dobrze oczyścić sobie powierzchnię i ten ostatni właśnie moment, kiedy już zakładamy szkło, to robimy naprawdę szybko, żeby nie osiadło nam nic więcej i jak widzicie, efekt jest po prostu bomba. No to co? To teraz jeszcze w takim razie aparaty. Na początek znów to samo. Mokra ściereczka i czyścimy zarówno bezpośrednio tutaj powierzchnię samych obiektywów, jak i wszystko wokół nich również dobrze jest wyczyścić, żeby tam nic niedobrego nie dostało się pod spód i zepsuło nam efekt. A to jest dosyć istotne, no bo jeżeli chcecie, żeby te zdjęcia były dalej naprawdę wysokiej jakości, no to nie może nam nic zaburzać pracy po prostu aparatów, nic na optyce nie może niepożądanego się znaleźć. No dobra, no ale to możemy śmiało założyć, że w tym momencie po odtłuszczeniu ta powierzchnia jest czysta. Teraz jeszcze bezpyłową ściereczką wszystkiego się pozbywamy do końca oraz bierzemy drugą z naklejeczek, świeżą, i czyścimy każdy z obiektywów, dokładnie pozbywając się możliwych drobinek kurzu. Ja sobie często w ten sposób jeszcze zostawiam specjalnie tą naklejkę, żeby tam nic nie spadło w ostatniej chwili. No i mamy taki oto kawałeczek plastiku, w nim schowane sobie bezpiecznie czekają na założenie osłony, tak jak widzicie w formie takich kamringów. Nie jest to tylko szkło, które spocznie sobie tutaj na tafli każdego z obiektywów, tylko to są pełne nakładki, które będą chronić nie tylko obiektyw, ale również jego właśnie brzegi, żeby tam nic się nie złamało, nic nie pękło. A zatem do roboty, jeszcze tak profilaktycznie, kilka razy dla pewności, że nie ma tam żadnego już kurzu. I szybciutko zakładamy, ściągamy element zabezpieczający, a następnie wystarczy przyłożyć całość do aparatów i po prostu docisnąć. I to jest znów, słuchajcie moi drodzy, tyle. I załatwione. I wasze aparaty są bardzo dobrze chronione, bezpieczne, zabezpieczone całe, nie tylko elementy szklane, ale również elementy metalowe są bezpieczne przed jakimikolwiek czynnikami zewnętrznymi. Uderzając, zahaczając o coś twardego, nie uszkodzimy obiektywów. A kiedy nie będziemy już tego potrzebować i będziemy chcieli to zdjąć, no to właśnie po to jest ta szpatułka.
E, wystarczy po prostu podważyć i to bez problemu odejdzie. Tu oczywiście jest klej, natomiast nie, nie bójcie się tego. Wystarczy tylko oczywiście delikatnie, bez wariowania, podważać to i to sobie bez problemu będzie schodzić. Czyli klej jest na tyle mocny, żeby to nie puściło nam samo, to samo z siebie nie odpadnie, ale też nie jest to jakiś cyjanoakryl czy coś takiego, który klei kontaktowo i już absolutnie nie chce puścić. Z tym nie będziecie mieli absolutnie żadnych problemów, natomiast zdejmować tego prawdopodobnie prędko nie będziecie mieli interesu, chyba że ulegnie uszkodzeniu, po prostu spełniając swoje zadanie. No i taki oto kompleksowy zestaw od E S R, moim zdaniem naprawdę bomba. Po prostu zestaw jest super, zakłada się to banalnie prosto, zakłada się to szybko, a daje niesamowitą ochronę zarówno ekranu, jak i aparatów. Do tego fajne etui i mamy już pełen zestaw. No i cóż, moi drodzy, przyznacie chyba sami, że z takim zestawem zakładanie folii na smartfon to naprawdę przyjemność. Robi się to szybko, robi się to prosto, a efekt jest rewelacyjny. Tak naprawdę, jeżeli nie złapiemy kurzu, dobrze założonego szkła w zasadzie na ekranie nie widać. A ochrona, jaką ono gwarantuje, jest absolutnie nie do przecenienia. Dlatego mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym produktem. Jeśli tak, to jest mi naprawdę niezmiernie miło, a teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.